Zaćma, inaczej katarakta, to choroba oczu polegająca na zmętnieniu soczewki oka, co prowadzi do pogorszenia jakości widzenia. Jest to jedna z najczęstszych przyczyn utraty wzroku na świecie, szczególnie wśród osób starszych. Zaćma może wystąpić w wyniku różnych czynników, na przykład poprzez starzenie się, z wiekiem soczewka oka staje się coraz bardziej mętna. Czynniki genetyczne może występować w rodzinie, co zwiększa ryzyko zachorowania. Cukrzyca może przyspieszyć rozwój zaćmy, urazy oka, różne uszkodzenia mogą prowadzić do rozwoju zaćmy. Długotrwałe stosowanie leków, szczególnie kortykosteroidów, czy ekspozycja na promieniowanie U V. Długotrwałe narażenie oczu na słońce może przyspieszyć procesy powstawania zaćmy oraz palenie tytoniu i spożywanie alkoholu. Te czynniki również mogą przyczynić się do rozwoju zaćmy. Aby zdiagnozować zaćmę, okulista przeprowadza szereg badań, takich jak badanie ostrości wzroku, badanie w lampie szczelinowej, wykonuje również pomiar ciśnienia wewnątrzgałkowego. Natomiast objawy zaćmy to pogorszenie ostrości wzroku. Widzenie staje się zamglone, zniekształcone lub mniej ostre. Trudności w widzeniu przy słabym oświetleniu. Wzrok może się pogarszać szczególnie w ciemności lub w warunkach słabego oświetlenia. Podwójne widzenie. W niektórych przypadkach mogą wystąpić podwójne obrazy. Zwiększona wrażliwość na światło. Osoba może odczuwać dyskomfort przy silnym oświetleniu, zwłaszcza w nocy. Zmiana w postrzeganiu kolorów. Kolory mogą wydawać się mniej intensywne lub przygaszone. Jedyną skuteczną metodą leczenia zaćmy jest operacja, która polega na usunięciu zmętniałej soczewki i zastąpieniu jej sztuczną soczewką. Procedura ta jest zazwyczaj bezpieczna i stosunkowo szybka, a pacjent może wrócić do normalnych czynności w ciągu kilku dni po operacji. Operacja zaćmy jest jednym z najbezpieczniejszych zabiegów medycznych, a większość pacjentów doświadcza Znacznej poprawy wzroku po operacji. Jednak jak każda procedura chirurgiczna wiąże się z pewnym ryzykiem, takim jak infekcje, krwawienie czy odwarstwienie siatkówki. Niemniej jednak powikłania są rzadkie, a korzyści z zabiegu zazwyczaj przewyższają ryzyko. Choć nie ma pewnej metody zapobiegania zaćmie, istnieje kilka kroków, które mogą zmniejszyć ryzyko jej rozwoju. Jest to między innymi ochrona przed promieniowaniem U V, czyli noszenie okularów przeciwsłonecznych. Zdrowa dieta powinna być bogata w antyoksydanty, czyli witaminę C i E oraz luteinę. Regularne badania wzroku. Wczesne wykrycie problemów ze wzrokiem, w tym zaćmy, może pomóc w szybszym leczeniu. Oraz unikanie palenia tytoniu i nadmiernego spożywania alkoholu. Zaćma jest chorobą, którą można skutecznie leczyć, a wczesne wykrycie i interwencja chirurgiczna mogą przywrócić pacjentowi normalne widzenie i poprawić jakość życia.